To mój album o Narodowym Parku Gór Stołowych. Pierwszą stronę wykleiłam plasteliną. Z przodu są drzewka, a tu za drzewkami są płaskie góry. Góry Stołowe to jedyne w Polsce góry płytowe zbudowane z ułożonych piętrowo warstw piaskowca, które na skutek trwającej miliony lat erozji utworzyły niepowtarzalny, bajkowy krajobraz. Szczeliniec Wielki, dziewięćset dziewiętnaście metrów, najwyższy szczyt Gór Stołowych, który wraz z sąsiednim Szczelińcem Małym, osiemset dziewięćdziesiąt sześć metrów, widoczny jest z daleka jako płaskowyż zwieńczony koroną, labirynt skalny, labiryntem skalnym. Tutaj przykleiłam mapkę, która prowadzi na Szczeliniec i są na niej napisane nazwy skał, które przypominają różne zwierzęta lub jakieś rzeczy. Tutaj mamy na, taras widokowy na szczycie. Tutaj narysowałam skałę, która najbardziej mi się podobała, a ta skała nazywa się Głowa Małpoluda, która znajduje się na tej mapie pod numerem osiemnastym. Błędne skały, osiemset pięćdziesiąt metrów. Skalne miasto. Nazywa, nazwa pochodzi od dużego labiryntu ciasnych, niekiedy ukośnych szczelin pomiędzy skalnymi blokami kilkumetrowej wysokości, który powstał w wyniku wietrzenia regu- regularnie spęknię, spękanego piaskowca. Tutaj umieściłam dwa zdjęcia z trasy, a tutaj mapkę błędnych skał.